No witam serdecznie wszystkich. Jestem w tej chwili w Madrycie. To jest dzień pierwszy takiej prawdziwej kwarantanny, od kiedy premier zgodził się na to, żeby policja wkroczyła do miasta i zdecydowała o tym, jakie ma być możliwość, że tak powiem, funkcjonowania społeczeństwa. Oczywiście wszystkim zalecono 15-dniową kwarantannę, pobyt w domu, te same zalecenia, które znamy z Polski. Natomiast tutaj jakby życie przebiega bardzo spokojnie, prawda? Ulice są puste, natomiast nie ma problemu z tym, żeby wyjść do sklepu, zrobić zakupy albo cokolwiek innego. Także to jest dzień tutaj kwarantanny pierwszy. Ja w tej chwili jestem na etapie organizowania sobie nowego lokum z racji tego, że tutaj mój obecny pobyt się kończy. To jest samo centrum. Myślę, że przeniosę się gdzieś bliżej lotniska. W tej chwili, jeśli chodzi o ceny pobytów w Madrycie, no to spadły diametralnie. To znaczy można w tej chwili za 20 euro wynająć fantastyczne mieszkanie z widokiem ze wzgórz bezpośrednio na Madryt, także no, myślę, że nie będzie problemu z tym. Zostałem w sytuacji, w której miałem bilety na dzień dzisiejszy z naszymi liniami lotniczymi na dzień jutrzejszy. Oczywiście zostały anulowane. Poprosiłem o zwrot pieniążków. No i czekam na informację o tym, kiedy czarter ten hiszpański się pojawi. Także wtedy będę mógł za niego zapłacić, no i wrócić na spokojnie do Polski. Zakładam, że ceny nie będą wyższe niż normalnie. Ja za mój oryginalny bilet razem z walizką płaciłem chyba 600 zł, także zakładam, że ta cena będzie podobna. No chyba że postanowią coś dowalić. Ale to wyjdzie w praniu, będziemy wiedzieć o tym za chwilkę. <clears throat> Także w tej chwili dzień kwarantanny pierwszy w Madrycie. Co do samopoczucia, no ludzie chodzą w maskach, troszeczkę ich jest. Mam o tym inny materiał, który mogę puścić w innym terminie, natomiast tak, żeby tylko po prostu wszyscy wiedzieli, wszystko odbywa się normalnie, to znaczy do sklepu jest tak, że na przykład do Lidla wchodzi w ograniczoną ilość ludzi, pan z ochrony wpuszcza, kiedy kto może wejść, tak żeby liczba osób na teren tego sklepu nie przekraczała jakiejś tam ich wyliczonej wartości. Rozmawiałem ze znajomym, który pracuje tutaj w Ministerstwie Sprawiedliwości, jest Polakiem z pochodzenia, natomiast jest Hiszpaniem jakby z wychowania. I mówi, że no, to się wszystko powolutku rozwija. Rozmawiałem również ze znajomą, która pracuje tutaj i też powiedziała, że właściwie to no, nic się specjalnie nie dzieje, no, tylko kwestia odpowiedzialności, bycia odpowiedzialnym obywatelem i w tym momencie dbania o wszystkich dookoła, czyli no, nie narażania siebie, nie narażania innych. Jeżeli nie ma potrzeby wychodzenia, nie wychodźmy, aczkolwiek jak słyszycie teraz w tle przejeżdżają motocykle i moje serce oczywiście krwawi z tego tytułu, że nie mogę <laughs> się na motocykl wybrać, bo wzgórza wokół Madrytu są przepiękne, natomiast no jakby zdrowy rozsądek i to wszystko tłumaczy całą sytuację. Także tak to wygląda na ten moment. Pozdrawiam Was serdecznie z samego centrum Madrytu i do usłyszenia, mam nadzieję, następnego dnia niebawem z innego już miejsca. <laughs> Na razie, hej.